Niepozbawiona też trosk, bo życie na ziemi jest pełne trosk. Maryjo, cała w Bogu, oderwana od zgiełku tego świata, żyjąca tak jak i my w niełatwych czasach, bo po grzechu pierworodnym niełatwy czas nastał na ziemi. Okupacja rzymska, nieakceptacja bliskich, nieustanne czyhanie na Twojego Syna, Twoje jedyne cudowne dziecko, jakby było samym złem, a przecież było święte i samą miłością. Matko, nigdy nie żyłaś tak, aby ogarnęła Cię rozpacz. Nigdy nie żyłaś tak, aby ogarnęła Cię depresja. Wynurzałaś się z bólu istnienia, z wiru lęku ku Bogu, ku światłu. Dłonie Twego serca są zawsze wzniesione ku górze. Nigdy nie straciłaś z oczu kierunku i zarazem sensu swojego istnienia. Matko, pomóż nam oczyścić serce z doczesności, z tego świata, z tego, co staje się niepotrzebnym ciężarem i niepotrzebną troską. Zanurz nas w istnieniu Trójcy Przenajświętszej. Matko, Ty to potrafisz, skoro Trójca zanurzyła się w Tobie, w Twoim łonie. Wszak z woli Ojca, mocą Ducha Świętego, Syn Boży stał się w Tobie ciałem. Niech się ucieleśni w nas pokój, pokój ducha, który będzie odporny na wszystkie lęki świata. Niech się w nas ucieleśni miłość, która będzie źródłem życia, nadziei, wewnętrznej wolności od świata, który tak mocno zniewala. Matko, bądź przy nas na tym szlaku pielgrzymim, na szlaku ziemskiej pielgrzymki, na szlaku pielgrzymki na Jasną Górę i na tym szlaku pielgrzymowania do serca Boga, które to wędrowanie zawsze oznacza słuchanie słów Pana, ich rozważanie, poddawanie się, oddawanie się temu słowu. Chcemy zmartwychwstawać wewnętrznie.
Wskutek mocy Słowa Bożego, które jest słowem dabar. Dabar to wydarzenie. Słowo, które się wydarza, zapada, coś zmienia, coś uzdrawia, coś oczyszcza. Przez obecność Ducha Bożego, który jest w tym Słowie. Oblubieńco Ducha Świętego, pomóż nam, aby Słowo nas dotknęło. Dotknęło do rdzenia, do jądra naszego istnienia. Mamo, pomóż nam. Ty wiesz, jak otworzyć się na Słowo, wszak Bóg dotknął Twojego istnienia w taki sposób, w jaki do tej pory to nie miało miejsca. Zamknął się w Tobie, w Tobie znalazł dom. Niech i nas dotknie Słowo. Niech będzie to dotyk uzdrawiający, oczyszczający. Jeżeli trzeba, niech to będzie dotyk jak miecz, który da odwagę, da mądrość, da światło, aby odciąć się od tego, co ciąży w nas ku śmierci, od grzechu. Oblubieńco Ducha Świętego, módl się za nami. Umiłowana córko Boga Ojca, módl się za nami. Matko Syna, Matko Słowa Bożego, módl się za nami. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Eliasz poszedł na pustynię, na odległość jednego dnia drogi. Przyszedłszy, usiadł pod jednym z janowców i pragnąc umrzeć, powiedział: Wielki już czas, o Panie, zabierz moje życie, bo nie jestem lepszy od moich przodków. Po czym położył się pod jednym z janowców i zasnął. A oto anioł, trącając go, powiedział mu: wstań, jedz. Eliasz spojrzał, a oto przy jego głowie podpłomyk i dzban z wodą. Zjadł więc i wypił i znów się położył. Ponownie anioł pański wrócił i trącając go powiedział: wstań, jedz, bo przed tobą długa droga. Powstawszy zatem, zjadł i wypił. Następnie umocniony tym pożywieniem szedł 40 dni i 40 nocy aż do Bożej Góry Horeb.
Eliasz jest rozżalony. Eliasz ma już dość swojego życia. Eliasz ma stany depresyjne, bo ileż można walczyć ze złem. I to złem, w jakim pogrążona jest jego ojczyzna. I to złem, w jakim pogrążony jest jego król Achab. Złem, w jakim pogrążeni są kapłani politycznie poprawni, nigdy nie mówiący prawdy, bo nigdy nie chcący się narazić i stracić w oczach króla, w oczach tych, do których są posłani, stracić moralnie, stracić materialnie. Eliasz ucieka na pustynię w rozżaleniu, w rozgoryczeniu, tuż po tym, jak Bóg okazuje wielką łaskę za jego przyczyną Izraelowi, bo złożona ofiara z cielca płonie ogniem z nieba, bo pokonanych jest 450 proroków, którzy czcili Baale, Asztarte i okazało się, że takich bogów nie ma. A jeżeli już są, to są to demony. 450 proroków wyciętych w pień, w cudzysłowie proroków, bo prorok to ten, który jest ukształtowany ze Słowa Bożego, który ma kontakt z Bogiem, który mówi prawdę, bo chodzi w prawdzie, bo jest zanurzony w prawdzie, w Słowie Bożym, bo nie kombinuje ze Słowem Bożym, nie manipuluje Słowa Bożego. Prorok to ten, któremu li tylko zależy na Bogu, a skoro tylko na Bogu, to w konsekwencji na każdym człowieku, w którym Bóg się zostawił, na dzieciach Bożych. Prorok nie może nie kochać. Gdyby nie kochał, to znaczy, że nie został obdarowany obecnością Bożą, która przyszła w mądrości Jego słowa, a która się uobecnia miłością, która nie chce się zatrzymać. Eliasz, pełen wiary, modli się o deszcz, bo przyszła susza. 3,5 roku suszy jako znak z nieba, jako też znak ukazujący suszę duchową, suchotę duchową, wysuszenie duchowe wskutek namiętności tego świata, Izraela, większości jego mieszkańców. I w końcu pada deszcz i takie cuda widzi Izrael. Ogień z nieba na ofierze, którą chce złożyć Eliasz.
W sposób cudowny, bo wyproszony przez modlitwę, deszcz. Widzi to król, a jednak się nie nawracają. Jak zepsute, jak zatwardziałe potrafi być serce człowieka. Nawet po tym, jak doświadcza cudów, wobec Jecerhara, Jecerhara u Żydów to skłonność do zła, wobec tego zła, które widzi Eliasz, a którego jakoś nie można pokonać, Eliasz ma chwilę załamania. Ileż można walczyć, ileż można się modlić, ileż jeszcze znaków z nieba. Jak długo Bóg będzie cierpiał. Stąd ta ucieczka na pustynię. Stąd to pragnienie, aby umrzeć, aby nie istnieć. Stąd to zmęczenie. Ileż jeszcze będę cierpieć. Ileż jeszcze będę się modlić. Co się musi stać jeszcze? Rozżalenie, brak cierpliwości, ucieczka w sen. Sprowadzenie swojego życia w depresyjnym stanie do poziomu wegetatywnego. Jedzenie i spanie. Picie. Ale Eliasz nawet tego nie chce, ani jeść, ani pić. To anioł go mobilizuje. Anioł. Zaiste anioł. A poprzez anioła swojego posłańca Bóg mobilizuje go. Ogarnij się. Bóg jest przy tobie. To tylko etap. Nie trać nadziei, Eliaszu. Idź. Bóg przychodzi z pomocą Eliaszowi na pustyni, spełniając jego podstawowe potrzeby, jak jedzenie i spanie. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Masz dom nad głową, masz co jeść, masz co pić, masz co do garnka złożyć. Nie poddawaj się, nie jest tak źle, poczekaj. Nie wątp, nigdy nie możesz się poddać. Idź, nie poddawaj się, jest przy tobie Bóg. Czasem w sytuacji, gdy jedna z naszych potrzeb, bardzo ważnych potrzeb, też subiektywnie odbieranych, bo to, co dla jednego jest potrzebą na miarę być albo nie być, dla drugiego może być jakimś banałem. To, co dla jednego jest banałem, dla drugiego może być jakąś fundamentalną potrzebą, żeby nie fiksować się wskutek braków, żeby ufać.
Żeby w sytuacji, kiedy Pan jakby ociąga się z wypełnieniem modlitw, jakie do Niego zanosisz, żeby w sytuacji, kiedy myślisz, dobra, za chwilę dalej wszystko się miesza, kiedy już myślisz, że już teraz będzie dobrze, bardzo dobrze, żebym się tak objawił, a potem jest jeszcze gorzej, żeby nie tracić nadziei, nie poddawać się, nie zostawić Boga. To tylko etap, żeby wznieść się ponad doczesność. Naprawdę w życiu chodzi jedynie o życie wieczne. W tym teatrum mundi, jakim jest ziemia, w teatrze istnienia. Najważniejsze to być w niebie, dopóki jesteśmy w tym teatrze arcyważnym. Teatrze w cudzysłowie, bo to arcyważne istnienie, które zaczyna się tu na ziemi i nigdy nie ma końca. Nigdy nie możemy w tej drodze na górę Horeb, którą przemierza przez 40 dni, 40 nocy Eliasz, gdzie się objawi Bóg w swojej chwale, ustać w drodze. Ale skoro Eliasz, wielki prorok, rydwan Pana, prorok, którego świat nie widział, no największym jest Jan Chrzciciel, ale Eliasz jest na miarę jego. Przez moment jest rozgoryczony, upada na duchu, to i mnie może się coś takiego wydarzyć. Ale prędzej czy później trzeba powstać. To, co Pan mi pokazuje też w tym słowie, to to, że czasem człowiek jest dobity, przybity, już zmęczony walką o swoich najbliższych, zmęczony czekaniem na wypełnienie modlitw, zmęczony cierpieniem wskutek braku zdrowia, potomstwa, wskutek nałogu takiego czy innego, który dotknął jego rodzinę, kiedy jest wyczerpany już. Mały gest dobroci potrafi wskrzesić drugiego człowieka. Jeden uśmiech. Gdy człowiek jest w maraźmie, już wyeksploatowany walką. Czasem potrzeba drugiego człowieka, który zrobi małą rzecz, a to już jest zastrzykiem życia. Więc bądź uważny na historię drugiego człowieka. Bo nie wiesz, może tu na pielgrzymce, może w życiu tam, gdzie istniejesz, będzie jakiś złamany przez życie Eliasz, któremu wystarczy podać wodę albo coś dobrego do jedzenia zrobić, a on powstanie i uwierzy w sens i dalej zacznie walczyć, i dalej zacznie iść w górę. Małe rzeczy. Człowiek jest przybity życiem, Gdy się zmęczy życiem, z takiego czy innego powodu naprawdę potrafi się jak Feniks z popiołu odrodzić wskutek małej pomocy, rozmowy. Bardzo dużo służę i pomagam ludziom. Nie oszczędzam się. Ale miałem ostatnio takie doświadczenie szukania dobrego lekarza dla mamy, złamanej życiem trochę. I spotkaliśmy taką lekarz anioła, która poświęciła nam 2 godziny, która całościowo pokazała przyczynę choroby, która pokazała, jak trzeba żyć, która w to wszystko wkomponowała pięknie Boga, mówiąc o tym, jak ciało jest cudowne i jak zdolne do samoregeneracji. A ta pani lekarz to matka 9 dzieci, jeszcze druga wnuczka jej się urodziła. Widać zmęczona, ale jednak mająca ducha Pana i zamiast w toku wizyty, która odbyła się już dawno po terminie, po godzinach może tak, że <laughs> Bóg się objawiał, że ta pani się w ogóle nie męczyła, tylko jeszcze się bardziej rozkręcała w pomaganiu. Jeszcze to, jeszcze to, jeszcze zadzwonię do takiego profesora, jeszcze do takiego profesora zadzwonię, to zróbcie, tamto zróbcie. Jeszcze wysłała na maila. Ja po drugiej stronie biurka zobaczyłem, jak ważne jest rozdawać się bez reszty drugiemu człowiekowi i to jest sens. Jak ważne jest nieść ulgę drugiemu człowiekowi, być uważnym. Gdyby nie anioł, to nie wiem, co by było z Eliaszem, może Pan w inny sposób poradziłby sobie z nim. Ale woda i jakiś podpłomyk, mąka z wodą i stopniowo, stopniowo Eliasz wrócił na tory swojego powołania. Na początku, to też jest mądrość, potrzeba cierpliwości. Jak uważnie słuchaliście, to najpierw zjadł, napił się i dalej poszedł spać. Jeszcze nie poszedł, bo nie miał siły. Pierwszy etap. Ale zmusił się, żeby coś zjeść. A drugi raz już się napił, zjadł i poszedł. Poszedł w górę. Czasem tak się dzieje w tajemniczym prowadzeniu Boga, że dzielisz los Eliasza, aby potem dla innych być aniołem. Kto sam nie doświadczył bólu istnienia i nie został wskrzeszony, nie zmartwychwstał, wskutek Bożej obecności nie będzie miał tej wrażliwości na drugiego człowieka. Będzie mierzył go swoją miarą. O, wydziwiasz, Eliaszu, już nie wydziwiaj, zrobiłeś co możesz.
Tam anioł nie poucza Eliasza. Nie miele mu jęzorem, nie moralizuje go, po prostu kocha go. A wyraża tę miłość, wyświadczając elementarną rzecz, wypełniając elementarną potrzebę. Nie kładzie mu tam nauk. Po prostu jest przy nim. Módl się, karmi, popoi. Potrzeba nam mądrości w pomaganiu drugiemu człowiekowi. Najpierw uważności, a nade wszystko miłości. Eliasz jest jak z krzyża zdjęty, ale i z krzyża będąc zdjętym można dalej wejść na drogę powołania. Wystarczy tylko woda miłości, woda Ducha Świętego, Eucharystia, bo przecież ten podpłomyk i woda to symbole Ducha Świętego, to symbole Eucharystii. Zło zostanie pokonane. Wiemy, że Achab zostanie zniszczony przez Aramejczyków, a ta, która go zmanipulowała, demoniczna Jezebel, córka sydońskiego króla Ikbaala, wypadnie z okna i właściwie wypchnięta zostanie z okna i psy będą lizały jej krew. Kto Boga zostawia i z Bogiem walczy, kto próbuje zamknąć usta prorokom, prędzej czy później tragicznie skończy lub się nawróci. Wybór należy do prześladowcy, a do nas należy być wiernym. Takie jest życie. Czasem jestem wysadzonym z siodła życia Eliaszem, a czasem aniołem. Jesteśmy sobie potrzebni. Dziś masz siłę do życia po to, żeby podzielić się tą siłą z tym, który tej siły już nie ma. Ale tu trzeba serca wrażliwego. Prorok ma dar czytania w sercu. Taki dar miał ojciec Pio, ale to nie chodzi o taki nadzwyczajny charyzmat, że wszystko wiem, co ty masz w głowie i w sercu. Chodzi o wrażliwość. Nie może nie mieć wrażliwości serca na drugie serce ten, kto jest naprawdę w Bogu. To bycie w Bogu to cudowne doświadczanie miłości, ale to też doświadczanie cierpienia jako reakcji na cierpienie serca drugiego człowieka. A to wszystko można sprowadzić do jednego słowa: miłosierdzie.
Piękne jest pomaganie sobie nawzajem. Wracając do tej historii pani lekarz i mojej mamy, to pani na końcu wizyty tak się otworzyła, mówi, ale proszę się pomodlić za moich synów, Marka, Maćka i Michała. Jestem bardzo zatroskana o nich. I sama otworzyła się z różnych trudności związanych z jej dziećmi i z własnym bólem. Jakoś nie wstydziła się, właściwie już pod koniec dwugodzinnej wizyty, która zakończyła się o 22, powiedzieć też o swoim cierpieniu. Powiedziała, mam cierpienie, tak, mam też swoje cierpienie. Każdy ma jakieś swoje cierpienie. Ważne, żeby się nie zamknąć w tym cierpieniu na Boga i nie zamknąć się w tym cierpieniu na drugiego człowieka. Małe gesty czasem, jedno słowo, jeden uśmiech. Jest jak słońce, które wyprowadza z grobu, ciemnego grobu. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, rzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie, tak jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie. Bądźcie więc naśladowcami Boga, jako dzieci umiłowane. I postępujcie drogą miłości, bo i Chrystus was umiłował i samego siebie wydał za nas w ofierze. I dani na woń miłą Bogu. Paweł jest już prawie u kresu życia i u kresu swojego powołania apostoła narodów. Te słowa o tym, aby żyć jak Chrystus, wyszczególniające konkretne wady ludzkie, zachęcające stanowczo do walki z tymi wadami, Wypowiada, gdy jest w więzieniu, bo list do Efezjan to jeden z jego listów więziennych. Wypowiada w więzieniu, kiedy sam ma potężne problemy i tak jak przystało na wiernego apostoła Chrystusa, dzieli jego los, to znaczy odrzucony przez swoich i pozostawiony przez lwią część apostołów. Paweł się nie poddaje, podnosi na duchu dzieci swoje w Efezie, we wspólnocie, w której przebywał swego czasu, jeszcze w latach świetności swej misjonarskiej aktywności, 3 lata. Ale w ogóle ten tekst jest skierowany do chrześcijan w Azji Mniejszej, bo badacze mówią, że być może ten tekst, wyjątek z listu do Efezjan i w ogóle list do Efezjan napisał jakiś jeden z jego uczniów, Tychik albo Onezym. Tak czy inaczej to, co jest napisane, jest tożsame z sercem Pawła. To jest duchowość Pawła, wyrażona albo bezpośrednio przez usta jego, albo przez usta jednego z jego uczniów. Paweł przypomina o Duchu Świętym, żeby nie zasmucać Ducha Świętego w sobie. My jesteśmy zanurzeni w Duchu Świętym, zanurzeni w Trójcy Przenajświętszej w momencie chrztu. Bóg w nas żyje. A już na pewno jesteśmy zanurzeni w najświętszej, najdroższej krwi, najświętszym ciele. Bóg we mnie żyje. Jesteśmy po mszy świętej, po Eucharystii. Święty Bóg, Jezus Chrystus we mnie żyje. To jest żywa osoba. To nie jest martwy opłatek. Ja go przyjąłem. Nikt mnie do tego nie zmuszał. Pragnąłem go przyjąć. Żywy Bóg, żywa osoba we mnie. Tak jak troską winno być naszą to, aby nie zasmucać, nie być powodem udręki, troski u naszych najbliższych, tak tym bardziej powinno być naszą troską niezasmucanie Jezusa Chrystusa, którego mamy pod swoim sercem. Maryjo ukochana, która jesteś nieustannie zjednoczona z Bogiem, daj nam taką świadomość wiary. Bóg żywy we mnie, żywa osoba. Jezus Chrystus, święta osoba, dla której udręką może być każdy, może i jest każdy grzech. Abym wiedział, że żyję w Bogu, że Bóg we mnie żyje, którego przyjąłem w sakramentach, a w sposób konkretny, w najświętszym ciele i najdroższej krwi Pana. Panie, żyjesz we mnie, jesteś żywą osobą, a ja przyjmując Ciebie tylko pamiętam o tym, a potem zapominam, jaki stan serca Tobie gotuje. Najświętsze serce Pana, które przyjmuję do swojego serca.
Opieczętowani Duchem Świętym podczas Chrztu Świętego raz na zawsze. Co zasmuca serce Boga? Gorycz, wszelka uniesienie, gniew, bycie w konflikcie, gniewanie się, bycie wrzaskliwym, znieważanie Boga w drugim człowieku, znieważanie drugiego człowieka, wszelka złość. Paweł, kierując słowa do swoich duchowych dzieci, zawsze ma na myśli wspólnotę, wspólnotę Kościoła. Bądźcie nawzajem dla siebie dobrzy, miłosierni, przebaczajcie sobie, jak Bóg wam przebaczył. Potrzeba nieustannego czuwania nad swoim sercem. Myślę, że taką motywacją, która powinna dojść do naszych twardych, zatwardziałych serc, powinna być motywacja, którą wskazuje apostoł narodu. Ja nie chcę zasmucać Najświętszego Serca. Nie chcę zasmucać Ciebie. Zasmucając i odrzucając tego samego Chrystusa w drugim człowieku. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.